Ho, ho, ho! Witejcie, roztōmili. Jŏ sie mianuja Świynty Mikołaj, abo jak to inakszyj gŏdajōm, Świynty Niklaus. Witōm wŏs piyknie po fest a fest dugim czasie w kolejnym epizodzie seryje Ślōnske Słowa na Dziś. Bez to, jak już żech sam prziszoł, to mōm do wŏs fest a fest ważnŏ wiadōmość. Bez to posuchejcie. Jŏ do wŏs dzisiej niy przida. Niy przida do wŏs. Niy dostōniecie ôde mie geszynku. Niy bydzie Xboxa, niy bydzie gier, niy bydzie kopertki z geldym. A wiycie po jakymu? Bo jŏ na Wilijŏ 24 grudnia niy prziłaża. Niy. Jŏ już bōł 6. Jŏ już bōł 6 i wiyncyj łazić niy byda. Kożdy wiy, co na 24 grudnia na Wilijŏ geszynki pod krisbaum przinosi dzieciōntko. Włazi ône bez balkōn abo bez ôkno, podłazi po cichu z geszynkiym pod krisbaum, ôstŏwiŏ i po cichutku pitŏ. A ty potym prziłazisz, kukŏsz sie pod krisbaum, padŏsz: „Jŏ to dupca, jŏ to smola, ôd dzieciōntka żech dostoł geszynk”. Potym wejrzysz do tyj tytki, abo jak to sie gŏdŏ inakszyj, taśki, i jŏ to dupca, Haribo, tak z Niymiec żech dostoł. Ô, jakie gryfne zofdy, żech ô takim marziōł. Jerōna, no jeżech wielgim fanym. Moga pedzieć kolekcjōner pasjōnata. Ino czymu sam je pōłôdpite? No wiadōmo, jak to je, cołkŏ familijŏ zbiyrŏ sie przi jednym stole, wszyscy sie ôzsiadajōm, na blat wjeżdżajōm po kolei nastympne potrawy świōnteczne. Karp w galarecie abo po żydowsku. Jŏ tam karpia niy jym, bo dupi mułym. Moczka, makówki, kōmpot ze suszu, siemiyniotka, barszcz grzybowŏ, szałŏty roztōmajte. Tam niykerzy to jeszcze jedzōm jakeś tam kutia, jakeś tam kluski z makiym. Kluski to sie je z roladōm i z modrŏ kapustōm. Sie maszkeci, sie gŏdŏ, kolyndy sie śpiywŏ. Przed siedniyńciym sie do stołu trza porzykać, do Pōnbōczka podziynkować, co sie wszyske ludzie mogli zebrać tak razym. Potym sie idzie na pasterka. Niykerzy idōm na pasterka do kościoła, inksze ludzie zaś na takŏ trocha inkszŏ pasterka. A jeszcze wrōcymy na chwila do tego krisbauma. To je krisbaum, w kerym mōmy take roztōmajte rzeczy i jŏ wōm to terŏzki wytuplikujã na trocha lepszym bajszpilu. Pod krisbaumym ôbowiōnzkowo mōmy betlyjka. Sam je mały Jezusek, Maryjka, Józef, jakeś krowy.
Janiołek. Na krisbaumie mōmy glaskule abo glaskugle, jak to gŏdajōm. Jŏ sie take janiołki ôbwiesiōł tyż. Mōmy lampki. Możymy tyż mieć roztōmajte kety z papioru abo plastikowe. A na samym wiyrchu mōmy abo takŏ gwiazda, abo tak zwanŏ szpica. Geszynk. No i co jŏ wōm wiyncyj byda gŏdoł? Już wōm nic wiyncyj niy gŏdōm. Ôstŏwiōm wŏs. Zarŏzki sōm sie ida siednōńć do stołu z cołkōm familijōm. Roztōmili, winszuja wōm radosnych Godōw, piyknych świōnt, wszyskigo co nojlepsze, cobyście ôstawiali dużo kciukōw do wiyrchu. Ôd razu wōm tyż życza wszyskigo nojlepszego w nowym nadchodzōncym roku 2017. I tela. Dziynkuja piyknie za uwaga. Trzimcie sie, chowcie sie, patrzcie tam jako. Pa, pa.